Poranny gość Radia Zachód.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest major Michał Binek z 4. Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego. Panie majorze, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie, pani redaktor, witam wszystkich słuchaczy Radia Zachód.
Dzisiejsze spotkanie jest okazją, by przybliżyć właśnie, czym zajmuje się 4. Zielonogórski Pułk i od tego bym właśnie rozpoczęła. No właśnie, czym się panowie zajmujecie w Czerwieńsku, zielonogórskim Czerwieńsku byśmy chcieli powiedzieć, skoro w nazwie ta Zielona Góra już się pojawiła.
Tak. Dzień dobry, witam wszystkich jeszcze raz. Szanowni Państwo, 4. Zielonogórski Pułk Przeciwlotniczy jest jednostką organizacyjną, która odpowiada za ochronę polskiego nieba. Naszym głównym celem jest szkolenie się i współpraca ze społeczeństwem, któremu bardzo często pomagamy.
No właśnie, o tych szkoleniach przez chwilę chciałabym porozmawiać, jak to szkolenie wygląda. Wiem, że duże taktyczne ćwiczenia między innymi za wami.
Tak, za nami bardzo ciężki okres, bardzo ciężkie pół roku. Na obecną chwilę przygotowujemy się do kolejnych projektów, które będziemy realizować. Proces szkolenia jest to taki intensywny, skomplikowany czas dla żołnierza, gdzie podnosi swoje umiejętności wojskowe. Na obecną chwilę szykujemy się do takiego przedsięwzięcia, jakim jest szkolenie dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, które odbędzie się w Czerwieńsku w terminie 9 czerwca, 5 lipca.
To zanim przejdziemy do tej propozycji, do tej oferty, którą państwo macie, chciałabym zapytać, co oferuje wojsko, bo tak naprawdę mówi się o wojsku, że jest to jeden z większych pracodawców u nas w województwie lubuskim, więc co może zaproponować czwarty Zielonogórski Pułk?
Co może zaproponować czwarty Zielonogórski Pułk? Bardzo dobre pytanie. Przede wszystkim oferujemy bardzo dobrą, stabilną pracę. Niedaleko Zielonej Góry, jesteśmy w Czerwieńsku, jesteśmy bardzo dużą jednostką organizacyjną, mamy ponad 1000 ludzi, 1000 żołnierzy. Mamy też miejsca dla nowych żołnierzy. Poszukujemy kierowców, poszukujemy ratowników medycznych, poszukujemy ludzi z wysokimi kwalifikacjami, ale też dajemy coś od siebie. Na pewno stabilna praca, na pewno dobre zarobki, na pewno szybsze prawa emerytalne, jak również sporo urlopu i sporo możliwości realizacji dla żołnierza zawodowego.
No właśnie, jeżeli ktoś nas słucha, tak jak pan wspominał, to są różnego rodzaju możliwości, żeby wstąpić w strukturę czwartego pułku. Jakie to są te możliwości?
Pierwszą podstawową możliwością, aby związać się z wojskiem, jest właśnie szkolenie dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Należałoby się zgłosić do lokalnego WCR-u, czy Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego i zgłosić swoją chęć udziału w dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej. Wybieramy wtedy termin, wybieramy sobie miejsce, w którym chcemy odbyć takie szkolenie. Jest to szkolenie 28-dniowe, podczas którego Uczy się takiego adepta podstawowego rzemiosła wojskowego, czyli uczymy strzelać, uczymy regulaminów, uczymy zachowania bojowego, zapoznajemy z danym sprzętem, który jest w jednostce wojskowej, tak? W tym wypadku naszym przeciwlotniczym.
No właśnie, czy w 28 dni jesteśmy w stanie ulepić żołnierza? Pytam trochę z przekorą.
Czy jesteśmy ulepić żołnierza? Nie. Jesteśmy w stanie ulepić dobrego kandydata i pokazać mu właściwą drogę, bo dalej te szkolenie realizowane jest poprzez szkolenie specjalistyczne już na zajmowanym stanowisku. Jest to taki początek drogi dla żołnierza zawodowego, aby móc stać się dopiero tym dobrym rzemieślnikiem, dobrym żołnierzem.
Mhm. No właśnie, czy jeżeli zdecydujemy się, żeby związać swoją przyszłość z wojskiem, to czy to my jeszcze jako cywile jesteśmy w stanie decydować, jak będzie wyglądała nasza przyszłość wojskowa? O czym mówię? Jeżeli ktoś marzy, że będzie artylerzystą, saperem, kierowcą, to czy takie sugestie nasze jeszcze, kiedy wstępujemy w szeregi wojska, są brane pod uwagę?
Wszystko bierzemy pod uwagę. Jeżeli ktoś ma odpowiednie kwalifikacje, sprawdza się i dowódcy drużyn, dowódcy plutonów, czy dalej w ogóle wszyscy przełożeni w strukturze zobaczą, że dany żołnierz na danym stanowisku się spełnia albo wyraża chęć przeniesienia się, dlatego że ma pasję rozwijania się na przykład jako ratownik medyczny. Wojsko umożliwi taką formę rozwoju, pozwoli wziąć udział w kursach, zaproponuje takie kursy, czy to kwalifikowanej pomocy przedmedycznej, wyśle na takie kursy i taki żołnierz może rozwijać się w danym, pożądanym przez ciebie kierunku.
Tutaj mówimy o osobach dorosłych, ale tak naprawdę wojsko także edukuje młodzież z województwa lubuskiego. Współpracujecie ze szkołami, między innymi z 5, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak.
Na czym ta współpraca polega i co przede wszystkim uczniom daje ta współpraca z wojskiem?
Prowadzimy 5 ośrodków przygotowania wojskowego, są to tak zwane OPW w skrócie. Ośrodek Przygotowania Wojskowego są to szkoły patronackie, które mamy, z którymi współpracujemy, w których są klasy mundurowe. Wspieramy ich w postaci wydzielania instruktorów, żołnierzy, którzy merytorycznie pomagają w nauczaniu przysposobienia wojskowego, w edukowaniu i przybliżaniu charakterystyki środowiska wojskowego, tego, w czym tak naprawdę się zajmujemy jako pułk przeciwlotniczy tutaj z Czerwieńska.
Czyli to jest tak, że to są dodatkowe zajęcia właśnie stricte wojskowe?
Tak, uczymy ich regulaminów, uczymy ich podstaw przetrwania, pomagamy w organizacji takich zajęć. Oczywiście jest to wszystko dostosowane do wieku, czyli też tak naprawdę do klasy, którą prowadzimy. Te troszeczkę młodsze klasy średnie nie mają tak intensywnych zajęć, natomiast ostatnie klasy biorą nawet udział w kilkudniowych obozach szkoleniowych, które organizujemy na terenie naszej jednostki wojskowej. A więc już mają większe możliwości uczniowie takich szkół średnich zobaczyć, jak to szkolenie wojskowe wygląda, jak wygląda życie W Czerwieńsku, gdzie zapoznajemy ich ze sprzętem bojowym, już naszym, którego używamy. Pokazujemy im dość specjalistyczną wiedzę i zachęcamy również do wstąpienia w nasze szeregi.
Gdzie takie klasy funkcjonują? Już funkcjonują.
Mamy 5 takich szkół, które objęliśmy patronatem. Jest to Zielona Góra, jest to Czerwieńsk, jest to szkoła w Nowej Soli, w Gubinie oraz w Krośnie Odrzańskim.
Czy jeżeli słuchają nas na przykład dyrektorzy takich szkół, czy droga jest do tego otwarta, czy to jest tak, że ten asortyment szkół, które już z wami współpracują, jest zamknięty?
Nie, należy się zgłosić do Ministerstwa Obrony Narodowej. Dyrektorzy zgłaszają swój akces, chęć i wtedy jednostka jest wydzielana, która będzie wspierała merytorycznie, pomagała i wydzielała instruktorów do szkolenia takiej szkole patronackiej.
O wakacjach z wojskiem chciałabym jeszcze porozmawiać, bo śledząc wasze social media, czy też patrząc na stronę, pojawiają się informacje, że warto taką przygodę rozpocząć. Na czym ona polega i do kogo przede wszystkim jest adresowana?
Świetnie, że pani użyła tego słowa przygoda, bo należy pamiętać, że Wakacje z Wojskiem jest projektem Ministerstwa Obrony Narodowej, który pozwala młodym ludziom, pełnoletnim przede wszystkim, wstąpić w szeregi wojska. Przede wszystkim może być to niecały miesiąc, miesiąc czasu, gdzie w bardzo ciekawy sposób spędzą wakacje. Mamy pierwsze takie szkolenie, które prowadzimy, Wakacje z Wojskiem, w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, tak jak wspomniałem wcześniej, będzie się odbywało od 9 czerwca do 5 lipca. W trakcie takich wakacji z wojskiem, w trakcie takiego szkolenia, taki adept, młody adept sztuki wojennej może zapoznać się właśnie z podstawowymi zasadami działań w wojsku, tak? Nauczymy go strzelać, rzucimy granatem, będziemy uczyli się zajęć inżynieryjno-saperskich, czyli na przykład wysadzania, budowania okopów. Na pewno poświęcimy czas, aby pokazać, pomóc, nauczyć się i nauczymy medycyny pola walki. W tym szerokim kontekście mam na myśli to jest udzielanie pomocy przedmedycznej, samopomocy. Zapoznamy też ze sprzętem, jakim dysponuje nasza jednostka wojskowa. Mam nadzieję, że ten projekt i ten rodzaj szkolenia, który zaproponujemy już w niedługim czasie, zachęci tutaj wszystkich pełnoletnich mężczyzn, kobiet do tego, aby spróbowali właśnie z czwartym Zielonogórskim Pułkiem spróbowali wakacji z wojskiem.
No właśnie, mówi pan o tej dolnej granicy, czyli 18 latach. Mówimy o osobach pełnoletnich, a górna?
Chciałbym powiedzieć, że do 105, natomiast są pewnego rodzaju ograniczenia wiekowe. No, do 65 lat myślę, że zdecydują się. No to jest też kwestia, celujemy w młodzież przede wszystkim. Chcemy edukować młodzież, chcemy się na tą młodzież otworzyć. Tą młodszą, 18-letnią, jak i tych Z trójką z przodu, może nawet i z czwórką z przodu, nie widzimy żadnego problemu, aby takie osoby też przeszkoliły się, też wzięły udział w takim szkoleniu i zobaczyły, że nawet biorąc krótki urlop w pracy, mogą ciekawie spędzić wakacje.
A no właśnie, wojsko kusi pieniędzmi podczas takiego szkolenia.
Kusi. Pani redaktor, szkolenie jest płatne. Pieniążki na to są zabezpieczone i można otrzymać kilka tysięcy złotych, także to nie jest samo spędzenie tych wakacji z wojskiem, tego projektu, realizacji tego projektu, ale też procesu szkolenia jest po prostu płatne na koniec takiego szkolenia. Natomiast, co warto podkreślić, po takim szkoleniu można też spróbować zostać żołnierzem zawodowym. Jest to taka otwarta droga do tego, aby wstąpić w szeregi danej jednostki wojskowej. Tutaj zachęcam, 4. Pułk Przeciwlotniczy.
Wakacje z wojskiem już niedługo, ale żeby rozpocząć takie szkolenie, to przede wszystkim trzeba się na nie zgłosić, więc gdzie najpierw kierujemy swoje kroki?
Najpierw kierujemy kroki do Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego, pod które podlegamy. Czy to w Zielonej Górze, czy w Żaganiu, czy w Nowej Soli. Są to obiekty, gdzie można zgłosić się, czyli jest to pierwszy taki administracyjny obiekt, do którego każdy obywatel ma prawo przyjść i poprosić o to, aby móc zostać przeszkolonym. Zostaną mu wtedy podane terminy danych szkoleń, miejsca danych szkoleń i tak naprawdę już teraz tylko to jest tylko kwestia, aby zgłosić się i zostanie wtedy dany człowiek skierowany do danej jednostki wojskowej i tam odbędzie się szkolenie.
A co jeżeli na przykład w połowie takiego szkolenia stwierdzimy, że wojsko to jednak nie jest dla nas?
Tak też może być. Wtedy piszemy wniosek o rezygnację. Natomiast nie.
Pytam o konsekwencje. Czy taka osoba będzie ponosiła jakiekolwiek konsekwencje?
Szkolenie, jak sama nazwa wskazuje, jest dobrowolne. Jest to forma zachęcania ludzi do tego, aby się przeszkolili, zdobyli ciekawe, interesujące umiejętności, ale jeżeli w pewnym momencie stwierdzimy, że szkolenie nie jest dla nas, to nie jest droga, którą chcemy podążać, to jak najbardziej można zrezygnować.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był major Michał Binek z 4. Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego. Panie majorze, bardzo dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję słuchaczom.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.